Dawno nie słyszałem tak wielkiej bzdury, że Polki nie chcą mieć dzieci tylko dlatego, bo nie mogą ich potem zabić. Jest to oczywiście nieprawda. Inne przyczyny, które podajecie, dlaczego Polki nie mają dzieci, również są nieprawdziwe. Istnieje mnóstwo państw, gdzie dostęp do mieszkań, do szkół, do żłobków, do opieki medycznej jest znacznie lepszy niż w Polsce, ale demografia wcale tam lepsza nie jest. Problem jest kulturowy. Polki nie mają dzieci, bo po prostu z różnych przyczyn nie chcą ich mieć. Jedną z tych przyczyn jest właśnie ta propaganda, z którą tu państwo mieliście przed chwilą do czynienia. Przedstawianie Polkom macierzyństwa jako jakiejś wielkiej tragedii. Przedstawianie rodzin wielodzietnych jako rodzin patologicznych. Prawda jest taka, że macierzyństwo jest piękne. Każdy dar kolejnego życia jest piękny. Ojcostwo również jest piękne, a każde dziecko jest po prostu wielkim darem. Gdyby media, takie jak telewizja niestety publiczna w likwidacji, TVN, Newsweek, Gazeta Wyborcza, raz na jakiś czas dali artykuł o tym, że macierzyństwo naprawdę jest piękne, że można się w ten sposób realizować i dzieci w Polsce byłoby więcej. Ale niestety przedstawiacie cały czas propagandę przeciwko rodzeniu dzieci.